Cześć! Jak zawsze witam wszystkich, którzy wiedzą, że nic nie potrafi im dać tyle zdrowia i tyle przyjemności, co jedzenie. W szczególności witam osoby, które po obejrzeniu mojego poprzedniego filmu zapragnęły poprawić swoje odżywianie, bo postanowiły odżywiać się rzeczywiście zdrowo i jednocześnie czerpać z jedzenia możliwie najwięcej radości. W poprzednich moich filmach wskazałem, że zdrowe odżywianie się to zwłaszcza odżywianie regularne. Dla uzyskania regularności odżywiania powinniśmy codziennie spożywać tyle samo kalorii. Także tyle samo kalorii powinien mieć każdy posiłek. Każdy powinien też zawierać taką samą ilość białka, węglowodanów i tłuszczów. Stąd dla podjęcia prawidłowego odżywiania się należy ustalić odpowiednią proporcję pomiędzy białkiem, tłuszczami i węglowodanami, jaka powinna być zachowana w każdym posiłku. Ustalenie właściwego zapotrzebowania na białko jest proste. Żywieniowcy zalecają, żeby osoba dorosła spożywała codziennie 0,9 g białka na kilogram masy ciała. Stąd mnożąc liczbę 0,9 przez naszą masę ciała wyrażoną w kilogramach, ustalamy ilość kalorii pochodzących z białka, jaka powinna znaleźć się codziennie w naszym pożywieniu. Dzieląc ją przez 4, ustalimy liczbę wyrażającą codzienny pożądany poziom spożycia białka wyrażony w gramach. Dzieląc ją przez ilość posiłku, ustalimy, ile białka podanego w gramach powinno znaleźć się w każdym naszym posiłku. Dla ustalenia ilości spożywanych tłuszczów i węglowodanów należy od całkowitej kaloryczności pożywienia odjąć kalorie czerpane z białek. Otrzymana różnica będzie przedstawiała ilość kalorii, które powinniśmy uzyskać z węglowodanów i tłuszczów. Jej znajomość pozwoli nam na ustalenie, jaka ilość kalorii powinna być codziennie czerpana ze spalania tłuszczów, a jaka z węglowodanów. Zdania żywieniowców w sprawie proporcji spożycia węglowodanów i tłuszczów są podzielone. Jedni uważają, że podstawą energetyczności diety powinny być węglowodany. Inni znowu, że tłuszcze. Nie istnieją wiarygodne wyniki badań naukowych, które potwierdzałyby jednoznacznie słuszność jednego z tych poglądów.
Czego zatem należy się trzymać? Chyba na największe zaufanie zasługują poglądy wyrażone w zaleceniach klinicznych dotyczących postępowania u chorych na cukrzycę Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Dotyczą one także odżywiania osób zdrowych. PTD podaje w nich, że spożycie tłuszczów przez osoby zdrowe może wahać się od 25% do 40% wartości energetycznej diety. Zatem każdy dobór wielkości spożycia tłuszczów mieszczący się w przedziale 25-40% kaloryczności dziennego pożywienia będzie można uważać za prawidłowy. Zastanawiając się nad podjęciem decyzji w tej sprawie, warto zauważyć, że im spożycie tłuszczów będzie mniejsze, tym więcej trzeba będzie spożyć węglowodanów. Jednak decydując się na maksymalizację spożycia węglowodanów, warto uwzględnić, że są one stosunkowo szybko trawione i wchłaniane. Ich wysokie spożycie często powoduje tak zwany poposiłkowy przyrost stężenia glukozy we krwi. Jednak nadmierne stężenie glukozy we krwi jest szkodliwe. Stąd po posiłku zawierającym stosunkowo dużo węglowodanów organizm zwiększa wydzielanie insuliny. Jej zadaniem jest usunięcie nadmiaru glukozy z krwi. Jednak spowodowane działaniem insuliny szybkie obniżanie się stężenia glukozy we krwi sprawia, że w stosunkowo krótkim czasie po posiłku zaczynamy być głodni, więc znowu chcemy jeść. Zatem spożywanie dużej ilości węglowodanów skłania nas do przejadania się. Nadto spożywanie węglowodanów w nadmiernych ilościach skutkuje upośledzeniem spalania tłuszczów. Utrudnia więc utrzymywanie odpowiedniej masy ciała. Inaczej rzecz się ma w przypadku spożywania posiłków zawierających stosunkowo dużo tłuszczów. Otóż tłuszcze spowalniają trawienie i wchłanianie. Stąd im więcej ich spożywamy, tym dłużej utrzymujemy stan sytości. Zastanawiając się nad doborem proporcji spożycia węglowodanów i tłuszczów, warto uwzględnić, że większość komórek naszego organizmu może spalać zarówno glukozę, jak i tłuszcze.
Jeśli jednak dana komórka aktualnie spala na przykład tłuszcze, to do przestawienia się na spalanie glukozy potrzebuje kilku dni. Dlatego u osób, które na stałe spożywają stosunkowo dużo tłuszczów, możliwie największa ilość komórek na stałe spala tłuszcze. Ułatwia to im utrzymywanie odpowiedniej masy ciała. No tak to już jest, że osoby, które spożywają stosunkowo dużą ilość tłuszczów, najczęściej są szczupłe. Natomiast osoby dotknięte fobią antytłuszczową stale walczą ze swoim apetytem i muszą się bardzo starać, żeby utrzymywać odpowiednią masę ciała. Po zdecydowaniu się, jaki procent dziennej kaloryczności pożywienia będzie czerpany z tłuszczów, należy pomnożyć dzienną kaloryczność przez liczbę, która wyraża procentowo przyjęte spożycie tłuszczów. Otrzymany wynik należy podzielić przez 100. Tym sposobem ustalimy dzienne zapotrzebowanie na kalorie z tłuszczu. Dzieląc je przez 9, ustalimy ilość tłuszczu wyrażoną w gramach, jaka powinna codziennie znajdować się w naszym pożywieniu. Poziom odpowiedniego spożycia węglowodanów ustala się wtedy wynikowo. Należy w tym celu od dziennej kaloryczności pożywienia odjąć kalorie czerpane z białek i z tłuszczów. Otrzymaną liczbę należy podzielić przez 4. Uzyskany wynik będzie przedstawiał codzienne zapotrzebowanie na węglowodany wyrażone w gramach. Dla zachowania zgodności proporcji spożycia białek, tłuszczów i węglowodanów z zasadami wynikającymi z nauki o żywieniu człowieka, podanymi przez PTD, i jednocześnie odżywiać się w sposób ułatwiający utrzymanie odpowiedniej masy ciała, należy utrzymywać spożycie białek na poziomie 0,9 g na kilogram masy ciała. Utrzymywać spożycie tłuszczów na poziomie 40% dziennej kaloryczności pożywienia. Utrzymywać spożycie węglowodanów na poziomie wynikającym z odjęcia od całkowitej dziennej kaloryczności kalorii przypadającej na białka i tłuszcze. Dalej pozostaje do rozwiązania zagadnienie. Jak wprowadzić do swojego odżywienia praktykę komponowania posiłków o właściwych proporcjach spożycia białka, tłuszczów i węglowodanów? Chodzi o to, żeby ewentualne konieczne zmiany wprowadzić z przyjemnością, w tym zwłaszcza bez wyrzeczeń i bez zmuszania się do nich. Będę o tym mówił w swoim kolejnym filmie.
Jeśli Cię zaciekawiłem lub masz uwagi do mojej wypowiedzi, albo chcesz ze mną polemizować, jestem do Twojej dyspozycji w każdy wtorek o godzinie 20 na Zoomie. Odpowiem tam na każde Twoje pytanie. Link do spotkań ze mną, który jest aktywny we wtorki w godzinach 20-21, znajdziesz na stronie młynarski.pl oraz w opisie tego filmu. Zapraszam do komunikowania się ze mną poprzez pisanie komentarzy na YouTubie oraz na Facebooku, na stronie Zbigniew Młynarski Jedz Dobrze. Zapraszam do podniesienia łapki oraz subskrybowania na YouTubie mojego kanału Jedz Dobrze by Młynarski. Jeśli uważasz, że mówię o sprawach ważnych dla każdego z nas, zapraszam do udostępniania moich filmów, żeby podzielić się z przyjaciółmi i znajomymi wiedzą w nich zawartą. Cześć!